Już po raz dziewiąty Urząd Miejski zorganizował konkurs fotograficzny Cztery pory roku w Tczewie, z którego zdjęcia trafiły do miejskiego kalendarza. Do konkursu zgłosiło się 26 osób. Pula nagród finansowych wyniosła 4000.
Gratuluję. Znaczy ja nie wiem, czy ten wir to jest taki symbol tych czasów, które teraz mamy. Wciąga. Fan klub jakiś taki się stworzył, tak? Gratuluję. Dziękuję bardzo. Tak, jeszcze raz. Udało się. Gratuluję. Gratuluję. Proszę zostać. Jacek powinien być chyba wykluczony na przyszłość. W zasadzie każde zdjęcie, które się pojawiło, mogłoby być w kalendarzu. Szkoda, że rok ma tylko 12 miesięcy. A po drugie, cieszę się, że dostrzegliście inne ujęcia miasta Tczewa niż tylko te słynne mosty. Bo one trochę się już przejadły, tak? Po raz pierwszy tych mostów już nie było i z tego się najbardziej cieszę. Gratuluję Wam, że dostrzegliście, z czego Tczew może zasłynąć, jeżeli chodzi o takie ujęcia artystyczne, zdjęciowe, ciekawe. A może dzięki Waszym zdjęciom mieszkańcy miasta pójdą w plener i będą szukać, a gdzie to było zdjęcie zrobione.
Opowiadając o tym zdjęciu, no, przypominam sobie srogi mróz, tak? Minus 20 stopni, wczesna pora wstawania, wycieczka na drugą stronę Wisły, akcesoria fotograficzne oczywiście takie jak statyw. No i po prostu trzeba było czekać na to ujęcie, tak? Płynąca kra, długi czas naświetlania spowodował, że ten kra ułożyła się w taki wir, więc wydawało mi się to jednak coś ciekawego. Można powiedzieć, że jestem fanem mojej miejscowości Tczewa i oprócz tego jestem pasjonatem fotografii.
Ja mieszkam w Tczewie od 5 lat i powiem szczerze, że to zdjęcie było wykonane właściwie nie, rok temu w styczniu. I pamiętam, jechaliśmy wtedy przez miasto i krzyknęłam tylko do męża: zajedź na parking, bo jest tak pięknie. I wyskoczyłam i zrobiłam to zdjęcie i <laughs> jestem w ogóle bardzo zaskoczona, że ono jest w tym kalendarzu i cieszę się niezmiernie.